Stworzymy teraz proste brzmienie w VCV Rack oparte na jednym oscylatorze, jednym filtrze, dwóch obwiedniach ADSR oraz efekcie delay. Zaczniemy od pustej konfiguracji. Przejdź do menu File w lewym górnym rogu okna i wybierz opcję New. Dostęp do posiadanych modułów uzyskać można, klikając prawym przyciskiem myszy w obrębie racka. Moduły są opatrzone nazwiskami autorów, a także różnorakimi tagami, które ułatwiają filtrowanie listy. Aby VCV Rack generował dźwięk, należy połączyć go z interfejsem audio. Moduł, który realizuje połączenia VCV Rack ze sterownikiem interfejsu audio, znajdziesz w kategorii Core. Jej kliknięcie spowoduje wyświetlenie podręcznych modułów użytkowych. Kliknij Audio, External, aby dodać moduł do racka. W racku powinien pojawić się moduł audio. Umieść go w dowolnym miejscu, klikając na pustym obszarze jego panelu i przeciągając w miejsce docelowe. Możesz wskazać sterownik audio. Core Audio są to sterowniki związane z komputerem, natomiast Bridge są to sterowniki związane z wtyczką, którą możemy uruchamiać w programach DAW, a która pozwala korzystać bezpośrednio z połączenia między DAW a programem Rack. Wybieramy interfejs audio. Można tutaj także zmienić block size, który jednak póki co pozostaw z wartością 256 sampli. Skoro już VCV Rack może komunikować się z interfejsem, możesz usłyszeć dźwięk. Zacznij od czegoś oczywistego, od oscylatora. Kliknij w racku prawym klawiszem myszy, otwierając spis modułów. Kliknij Clear Filter, aby wrócić do głównej karty. Następnie wybierz Fundamental, aby przejść do listy modułów podstawowych. U góry listy widnieją dwa VCO, czyli oscylatory. Wybierz VCO1, który pojawi się w racku. Przeciągnij go ku lewemu górnemu narożnikowi. Jeszcze go nie słychać, ponieważ nie został podłączony kablami krosowniczymi. Kliknij zatem wyjście VCO Square w dolnym prawym rogu i przeciągnij, tworząc kabel. Ten z kolei poprowadź do gniazda Input 1 w module audio. Aby uzyskać brzmienie stereo, trzeba kliknąć i przeciągnąć kabel pomiędzy wejściem Input 2 modułu audio i wyjściem VCO1 Square. Moduł Core MIDI 1 umożliwia wyzwalanie nut poprzez MIDI.
Jako urządzenie wybieramy podłączony kontroler. Wyjście CV z MIDI 1 łączymy z wejściem V Octave w module VCO1. Klikając prawym klawiszem myszy dodamy moduł VCA, który znajduje się w kategorii Fundamental. Jest to wzmacniacz sterowany napięciem, podwójny, z dwiema takimi samymi sekcjami u góry i u dołu. Użyjemy tylko tej górnej. Połącz wyjście SQR z VCO1 Square do górnego wejścia IN w VCA, a następnie górne wyjście VCA do wejść Input 1 i 2 modułu audio. Mamy już regulację głośności, dzięki czemu możemy zmniejszyć poziom tego nieco irytującego tonu. Poziomem level można sterować przy użyciu modulatora. Kliknij prawym przyciskiem i wybierz Fundamental ADSR, dodając generator obwiedni. Obwiednie wymagają podania sygnału Trigger Gate, który generuje nasz moduł MIDI. Połącz znajdujące się w nim wyjście gate do wejścia gate umieszczonego po lewej stronie u dołu modułu ADSR. Połącz wyjście modułu ADSR z jednym z górnych wejść VCA, Exponential dla brzmień perkusyjnych, Linear dla barw typu lead i pad. My łączymy wyjście ADSR do wejścia liniowego w module VCA. Po czym obracamy pokrętło level w VCA w pozycję maksymalną. Teraz możemy już zagrać na klawiaturze MIDI, kształtując głośność regulatorami ADSR. W kolejnym kroku dodajemy moduł Delay, także wybrany w menu Fundamental. Odłącz VCA od modułu audio, po czym połącz gniazdo VCA out z Delay in, a następnie Delay out z wejściami Input 1 i 2 modułu audio.
W ten sposób pojawi się echo, które można regulować. Teraz dodaj moduł VCF, czyli filtr, także z kategorii Fundamental. Odłącz wyjście SQR z VCO1 od wejścia VCA, a zamiast tego połącz wyjście VCO1 Square z wejściem VCF IN. Aby uzyskać standardowy filtr dolnoprzepustowy, połącz wyjście LPF z VCF do górnego wejścia modułu VCA. Dodaj drugi moduł obwiedni ADSR, po czym połącz jego lewe dolne wejście z wyjściem Gate Out modułu MIDI 1. Kolejnym krokiem będzie połączenie prawego dolnego wyjścia nowego generatora ADSR z wejściem Frequency modułu VCF. Obracając pokrętłem Frequency CV w module VCF będziesz mógł teraz zwiększać głębokość modulacji filtru. Z menu Fundamentals dodamy LFO1, łącząc jego wyjście TRI z dolnym wejściem VCA IN. Dolne wyjście z VCA podaj na wejście PWM modułu VCO1, ustawiając w nim PWM CV na połowę. Wyjście Velocity modułu MIDI skieruj na dolne wejście LIN w VCA, aby sterować głębokością modulacji szerokości impulsu za pośrednictwem parametru Velocity.
Można też połączyć wyjście sinusoidalne LFO z wejściem FM w oscylatorze VCO1. Głębokość odstrajania będzie zależała od ustawienia potencjometru FM-CV.